Witam cię serdecznie, drogi widzu, w kolejnym odcinku z Lombardu na kanale Shoteuu. Kto nie subuje, ten pały, zapraszam was na twitch kropka tv ukośnik diabeł sześć, gdzie odbywają się codzienne transmisje na żywo. Przynajmniej się staram, żeby były y, codziennie. Teraz mamy sto siódmy odcinek Po co ci Lombard? Oglądamy.
No.
Fajny spinning.
Za sześć dyszek? Spoko.
Mikado, trzysta sześćdziesiąt, Feder.
Nie, ja nie chcę tego.
Feder, a tu co jest?
Tą bierzesz na pewno, tak?
Ej, tak, tak. Ile dasz? pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć?
Weź już tą lepiej samą.
sześć, pięć dyszek spuścisz?
Miał być pięć dyszek?
O! Słyszę dźwięki!
I magiczny puszcza dym, to diabeł, mówię ci.
Nice.
Rewirt. piętnaście złotych. No co sub mnie pokonał, to chociaż tak wesprę.
Wbrew pozorom, Rewirte, e, to ja więcej dostałem z tych piętnastu złotych, aniżeli z tego suba. <laughs> Także dziękuję serdecznie.
Będę miał. Będę miał.
Takie
Bo z piętnastu złotych dostanę jakieś czternaście pięćdziesiąt. A z suba bym dostał y, z siedem złotych.
odliczone już? Drobne?
Yy, mam.
No i pięknie.
Tak to wygląda.
Patrz, ile tu jest wędek jeszcze, patrz.
O.
I tu też jest feder.
A iPhone'a byś miał może
Ty, naprawdę wędki są takie tanie, że w Lombardzie jakąś taką wędkę, żeby se połowić tylko rybki, tak o? Za pięć dych taką wędeczkę w Lombardzie? Kurwa, żebym swojej... Nigdy, nigdy własnej wędki nie miałem. Znaczy miałem kiedyś taką, co ojciec mi niby dał, ale to była taka moja, nie moja, nie?
czy coś? Bo moje chciałem kupić właśnie na prezent. Tak się uparłem na tego iPhone'a.
Się pospieszyłeś,
No ale do takiego gówno łowienia w jakimś stawiku, no to po co ci jakaś wybitnie dojebana wędka, nie? Myślę, że taka do stówki to starczy lajtowo.
a tu jest lepszy feder.
Ja się nie znam totalnie, więc wiecie.
Ale to musisz całość kupić, tam jest po prostu cały, wiesz, w tym pokrosu to wszystko co jest, to
Cały sprzęt.
Tak, zobacz, to wkurwia przy...
jest całość, nie? Za cztery stówki.
To ile tam są dwie wędki, tak?
Trzy. I siedzisko.
Trzy i takie lepsze, no.
Nie chcę, Jasiu, nie chcę. Ja sobie zamówię z internetu jak coś, będę chciał jakiś taki, wiesz.
A to są zajebiste wędki. A pojedynczo też byś je sprzedał?
Nie.
siedemnaście złotych na temu? X D.
Jakbym ci dał... Kurde.
Co?
Mojego Samsunga A trzydzieści cztery pięć G. Mam do niego fakturę, tylko że na e-mailu, bo w Holandii go kupowałem.
No.
Ale mam fakturę, wszystko, mam karton do niego.
A, doceniam, Rewirt. Dziękuję serdecznie.
Za osiem stówek. dwadzieścia Pro.
Rewirt.
Mate dwadzieścia Pro?
dziesięć złotych.
I dwie stówki bym ci dopłacił jeszcze.
To chyba przy donatach zostaje L.
On jest, ten telefon ma dwa miesiące.
Dzięki za dyszkę kolejną.
Mój. sto dwadzieścia osiem giga, sześć giga RAM.
To wiesz co? Zrobimy najpierw sprzedaż tej węteczki, ok?
Spoko, spoko.
Zaraz pogadamy.
To kurde, bym, o, sorry, Jasiu, bym musiał się wrócić, bo mam ten karton i wszystko. I kabel mam C. Yy, tylko że mam taki kabel, wiesz, że z dwóch stron jest C. Taki dostałem. Nie, że ma U S B i C, tylko dwie strony mają C. No.
No są teraz takie szybkie ładowarki, no.
I dokupiłem sobie kostkę w Actionie i szybciej, nie, szyb, nie jest szybkie ładowanie, tylko jest turbo ładowanie.
Kurwa, czekaj, czekaj, czyli on nie ma jeszcze U S B C w tym telefonie?
Takie szybkie ładowarki, no.
I dokupiłem sobie kostkę w Actionie i szy, i kabel mam C. Yy, tylko że mam taki kabel, wiesz, że z dwóch stron jest C.
Nie no, U S B C.
Taki dostałem. Nie, że ma U S B i C, tylko dwie strony mają C.
Aha, dobra.
No.
No są teraz takie
I
Czyli normalny double C, czyli taki jak w Strajfonach chociażby. No, czyli ten najszybszy w sumie, nie?
kupiłem sobie kostkę w Actionie i szybciej, nie szyb, nie jest szybkie ładowanie, tylko jest turbo ładowanie tam jakieś, nie wiem.
szybkie ładowarki, no.
Weź ten kołowrotek najpierw wsadź, czy to w ogóle
Nie szybkie, tylko turbo szybkie. Omijając już fakt, że to i tak telefon musi ci kurwa to obsługiwać, żebyś mógł korzystać z takich ładowarek, no ale chuj. Placebo działa.
działa.
Działa, działa. I majster wezmę jeszcze ten naszyjnik za cztery stówki.
No.
Ten ze złota.
Gdzie te kolczyki masz ładne?
Nie, kolczyki albo kolczyki.
Kolczyki lepiej.
Myślisz, ale jakiś dobry, taki lepszy był.
No pewnie. Tam są fajne.
Dla kobitki chyba.
Czy to są są?
Nie ma, nie ma jakichś takich fajnych.
Są.
Nie, naszyjniki.
Są kolczyki, zobacz, tam to serce.
Ale...
Jeszcze raz alert R C B się sprawdził. Kurwa, mam nadzieję, że u mnie będzie padać.
Yy, no nie widać, wolno i lekko.
Chyba, że ten. I wam bym pokazał, to ja może jakiś bym wybrał czy coś.
Trzymaj węteczkę.
Dobra.
Pokaż ją.
I paragonik, proszę.
Pokaż ją. A to jest trzyczęściowa, to nie jest spinning.
To jest spinning, tylko większy.
Trzyczęściowa, to jest chłopie cztery metry.
Ale spinning też jest dłuższy.
To jest cztery metry.
Pokaż.
Jaki spinning? trzy dziewięćdziesiąt.
Cześć Odyn, cześć.
No.
Ty, to jest taka bardziej na ten. Ale fajna, cieniutka.
Pod spławik, nie? Ta jest lepsza, ta też była trzy dziewięćdziesiąt, patrz.
Przyszło.
Tamta. Powiedz mi, telewizorki macie?
Yy, aktualnie nie.
Nie, a dekoder?
A laptopy?
Dekoder?
Dekoder mam, no.
Tak? A za ile?
pięćdziesiąt dziewięć złotych.
Aha, no spoko. No nie, bo miałem dopytać, zapomniałem o tym.
A laptopy jakieś masz gamingowe, coś tam?
Znaczy, przypomniało mi się.
Mam, mam.
Za ile?
Dwójka.
Dwa tysiące?
No.
Tysiąc osiemset ci teraz daję. Teraz biorę.
tysiąc osiemset bierz teraz.
Gamingowego, jaki jest gamingowy?
Dobra.
A jaki to jest? Omen czy Pawilon?
Czekaj, bo ktoś do ciebie dzwoni.
Omen czy Pawilon? Istnieją dwa i chuj.
Halo, kochanie, ja w Lombardzie jestem te... W Lombardzie jestem teraz, poczekaj chwilę. Tysiąc osiemset.
Gamingowy Omen, rozumiesz?
I go wezmę teraz, spoko.
Kurwa, nawet nie wiem, jakie podzespoły ma. <laughs> Co tu się dzieje?
Zobacz najpierw, bo...
Ja wiem, ja gamingowy, gamingowy to ja ten, ja sobie ten, parametry to kupię, czy tam jakieś kartę graficzną, coś bym chciał sobie coś wymienić, to wiesz, zamówię sobie.
Nasze grafiki w lapku nie wymienisz, nie?
Ale cztery giga będzie miała chyba karta graficzna, nie?
Raczej.
No.
Lekko.
To taka dobra jest? To już pójdzie coś?
Wszystko pójdzie.
Wszystko pójdzie na cztery giga?
<laughs> Wszystko pójdzie. Mordo! Serio, kurwa, źródło, zaufaj mi.
No.
No cztery giga tak.
A jaką ja miałem? Tą...
trzy giga. dziewięćset pięćdziesiąt coś tam.
Nie.
Ale to też nie zależy ile tego ramu czasami, tylko
cztery giga. Ty nie miałeś cztery giga, miałeś trzy dziewięćset coś tam.
która wersja grafiki, nie?
No tak, tak, o to chodzi właśnie, nie?
pięćset dwadzieścia Nvidia to było chyba, nie? pięćset dwadzieścia czy osiemset dwadzieścia?
No to stara, no Jezu, daj spokój.
No tysiąc... Stara, mówiłem właśnie, mówiłem jeszcze, że stara karta. tysiąc pięćdziesiąt Ti, tysiąc sześćset pięćdziesiąt i już w górę trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt i już są one ogólnie drogie, są po trzy. Kurde, karta graficzna nawet dwadzieścia tysięcy chyba może.
Nie są drogie, bo za tysiąc osiemset kupisz.
Taka dobra. Tysiaczek.
No ale no, ale to jest w cenie laptopa, nie?
Ty majster, tysiąc siedemset pięćdziesiąt.
Kurde, po znajomości.
<laughs> Jaki powykręcany.
Dogadamy się. I tak pewnie leży u ciebie Acer.
Ile mówisz, że za G T X szesnaście pięćdziesiąt byś musiał dać?
Szczęśliwy.
I, i piątkę dziewiątej generacji?
Dziewiątej, dziewiątej generacji i piątka.
No.
To jest dwa tysiące dziewiętnasty chyba rok.
Gdzieś tak, no.
Coś koło tego.
Mm. To te kolczyki niech dorzuci.
Tysiąc... Tysiąc... I kol... Słuchaj. To.
No.
To. I złote kolczyki. Dogadamy się ogólnie.
Ale to dla mamy pewnie, czy dla kobiety?
I złote kolczyki.
Która?
Te są takie ładne. No te, te, te pierwsze to...
A nie widać ostatniego. No nie, właśnie nie widać tego rzędu.
Co? Te, tak, te, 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 te.
A pokaż jeszcze ten ostatni rząd.
Te bym wziął. Te chcę. Chcę te.
Bo tu nie widać tego ostatniego.
Te mi się podobają ładnie i Dari też się pewnie ładnie podoba. Za ile one są?
Dobra, zobacz sobie, jest bliska. dwieście sześćdziesiąt dziewięć.
To za wszystko dam ci dwa tysiące. Siko?
Może być.
No i elegancko. I dogadani.
Ale tak fajny, Acer Nitro siedem.
Wiedźmina trójkę pogram?
Z GeForce G T X szesnaście pięćdziesiąt, no lekko pograsz.
Ja pierdolę. Nie no kurwa. Ja już wiem przynajmniej, jacy ludzie w marketach laptopy kupują. W sensie... Yy, nowy laptop, procesor Intel, grafika G T X. Już teraz! Promocja!
Ładny jest.
No zobacz.
Ładny kurwa gamingowy.
A ładowarkę wszystko masz do niego?
Wszystko masz, oryginalna ładowareczka, panie. System świeżo wgrany, wszystko.
Spoko, spoko. A jaka jest dziesiątka czy jedenastka? Pewnie aktualizacja do jedenastki będzie już, nie?
E, Windows jedenaście jest.
Jedenastka. No nie za bardzo lubię, ale spoko, dziesiąt... wolę dziesiątkę. Nowy Windows, nie? On nie, nie jest za fajny, bo jeszcze nie jest aż tak zaaktualizowany. Co majster? No deal.
Deal.
Deal, spoko.
Dobra, i co tam jeszcze mówiłeś?
Yy... Chyba wszystko.
Ja pierdolę. Jak mi się w dupie już przewraca od tych kurwa podzespołów komputerowych. Ja powiem wam, że odkąd mamy tego kompa, ja nie jestem w stanie na żadnym innym komputerze pracować, kurwa. Jak ja mam tego swojego, ja mam i siódemkę właśnie dziewiątej generacji tam wsadzoną. E, i tysiąc osiemdziesiąt chyba. Ja kurwa nie jestem w stanie pracować na tamtym komputerze. Nie jestem w stanie nic zrobić kurwa na tamtym kompie, bo mi chuj trafia. A chłop tu kupił dużo słabszego lapka do tego. Wszystko tam pójdzie, mordo, zaufaj mi. Wszystko pójdzie.
A ten telefon chciałeś wymienić?
Chyba wszystko. Aha, właśnie. Tylko że nie, no już kasy nie mam. <laughs> Już wszystko wydałem.
Ma być... Jokes on you, sprzedaje takie laptopy. Pytanie ma być do gier czy do internetu? Dalej jest aktualne u ludzi w przedziale wiekowym trzydzieści dziewięćdziesiąt. No ale ten łepek nie ma kurwa trzydziestu lat. Jestem na sto procent pewien.
No dobra. I co tam masz ciekawego?
A wziąłem pada oryginalnego.
Oryginalny, rzeczywiście.
No, oryginalny z P S A, nie?
No nie wiem, ja bym nigdy w życiu kurwa nie był w stanie zakupić czegoś, jakbym o tym nie poczytał.
Bo kupiłem drugi, młoda, myślałem, że młoda ze mną pogra coś na dwóch, ale...
Nie chcę. No to mówię opiernicze, nie? O, leży i tak w szufladzie i tak.
Pięć dyszek by było.
Pięć dyszek?
Mhm.
Dobra, myślałem, że więcej trochę. Widziałem, wystawiałeś sto dwadzieścia ostatnio miałeś.
Jackson, dziękuję za siedemnasty miesiąc.
No tak zazwyczaj za stówę schodzą, nie?
Siema stary.
Mhm.
No to też nie jest tak, że zawsze wchodzi z tej... Znaczy, że, że zawsze schodzi z tej ceny, za którą ja wystawię, nie?
Mhm.
Tu jest tak, że ktoś przyjdzie i powie, za stówę biorę. No ja na przykład sprzedaję, nie?
No dobra, to zobaczymy jeszcze co tam. G i gierki wziąłem, w które nie gram.
Pokaż.
Mm.
Nie no, oni ogólnie tutaj, kurwa, no takie rzeczy jak pada czy coś, to bym nie sprzedał w Lombardzie. Jakby były jakieś gówna, które masowo mogę opierdolić, jak na przykład figurki, z figurkami się zastanawiałem, czy do Lombardu nie pójść, nie? Bo no mam ich kurwa za dużo po prostu, nie ma co z nimi robić. Eee, ale pada bym w życiu tak nie sprzedał. Za pięć dych w ogóle? Przecież nowy pad kosztuje trzy stówy. Prawie.
Na kompa, nie?
Na kompanie?
No, na konsolę spoko.
Aha, no.
O, Dragon Ball jest.
No jest, jest. Pograłem.
Kurwa, sprawdzę ile płaciłem, bo ja dosyć niedawno
A na P C to w ogóle jest to?
Na P C to tam zazwyczaj jest przy Steam.
kupowałem pada, bo mi się rozjebał przecież.
I jest kod do aktywacji i to jest przypisane do konta i potem już nie tego, nie aktywujesz tego, nie?
Mhm. Aha. Mhm. No w sumie tak.
Nieprzeznaczone do sprzedaży osobno. Czemu tak?
A ja wiem. Gra hula normalnie tam.
Teraz pytam bardzo.
trzysta osiem złotych zapłaciłem za pada P S pięć.
Ponieważ gra ta była pierwotnie sprzedawana jako część zestawu Horizon Complete Edition, który zawierał również grę Horizon Forbidden West.
Pad P S cztery. Ma pad P S cztery, zaraz zobaczę ile kosztuje.
Gra Horizon Zero Dawn, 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 Dawn została później
Mhm.
Don.
wydana osobno, ale z napisem nieprzeznaczone do sprzedaży osobno na pudełku, aby odróżnić ją od wersji zestawu Complete Edition. Czyli by wychodziło trzy, dwadzieścia, siedemdziesiąt,
Ty, pad do P S cztery, panel bezprzewodowy, pad bezprzewodowy do P S cztery D T czarny, kabel do ładowania, nowy, sto dziewiętnaście złotych. Ty. Daj dla widza figurkę. Ja już wam mówiłem, że może i bym wam porozdawał te kurwa figurki, ale mnie przeraża, jak muszę je wysyłać. Nienawidzę wysyłania rzeczy. Nie znoszę.
osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Stuwa, no. Za grę.
Z padem? Gry z padem czy same gry?
Same gry.
Made in China?
Same gry?
Może być, jak na niego patrzę, to chyba jest Made in China, no.
sto pięćdziesiąt. sto siedemdziesiąt? Będzie ok?
No sto sześćdziesiąt jeszcze naciągnę.
Dobra.
dwieście złotych DualShock z
Dobra.
Na paliwo się zwróci.
jakąś skórką.
Akurat.
W O G opakowaniu. Możesz zamówić kuriera do domu, ale nadal będę musiał je kurwa spakować.
Proszę bardzo.
No nienawidzę.
Jakie piękne. Jeszcze miałem zapytać się.
Żeby was tak nie skłamać, tak na szybko licząc, to myślę, że z czterdzieści figurek jest na półce.
Yy, masz może jakieś takie kamerki? Yy, kamerkę bym potrzebował taką tylko
A nie liczę kurwa tych figurek, których nie odebrałem. Bo jest od chuja, których nie odebrałem, już przypadły, już gdzieś tam się wróciły. Myślę, że ostatnio z dwie figurki mi gdzieś wyjebały. Bo ten kurier lubi sobie przyjechać i na przykład nie zostawić od razu awizo, albo wiesz, zostawia, jak mnie nie ma w domu. Od chuja.
do nagrywania. Yy, w sensie, żeby postawić na przykład w pokoju i żeby ona na przykład na kartę pamięci nagrywała.
sześć, sześć, siedem figurek myślę przepadło. Bo w sumie one często są w dwupłakach.
Tam z tydzień, czy tam nie wiem, zależy tam od karty pamięci.
Czekaj, zaraz zobaczę.
O, babcia sobie bzdurała, wiesz, ona nie ma internetu, nie? Bo tam przez Wi-Fi to bym coś znalazł na, na Allegro czy coś, nie? Ale ona nie ma internetu, a ubzdurała sobie, że ktoś jej do pokoju wchodzi i chce kamerę sobie tam.
Kurczę, chyba nie mam. Wiem, że na pewno mam atrapę kamery, ale to do odstraszania bardziej.
Mhm. No,
Fajny giveaway by? No, by był? No, w sumie tak. Między subami na przykład co jakiś czas. Do przemyślenia, widzowie.
trapa to raczej nie.
Do przemyślenia. Chociaż nie zmienia to faktu, że mnie
Fotopułapkę też mam.
Mhm.
to przeraża, nie?
Czyli to jest w sumie taka, że wiesz, jak ktoś wejdzie, to czujnik się uruchomi i nagra, nie?
No.
O, coś takiego.
Mhm, pokaż jak wygląda.
I tam baterię wsadzasz, kartę pamięci i jak ona wykryje ruch, to zacznie nagrywać, nie? Też jak ją otworzysz, to masz ekranik, jest tam dużo opcji, przez ile czasu ma nagrywać, jak wykryje ruch.
Kolejny plan do przemyślenia? Tradycyjnie. Oddzwonimy do pana.
Czyli aha, czy ja ją na przykład, ale to i ona jest pod prąd, czy jakoś podłączona? Czy ona jest naładowana, czy baterie, czy akumulator, jak to jest?
Daj ci pokażę. Tutaj, o, sobie otwierasz, cyk. I wkładasz bateryjki.
A, baterie są.
Tutaj sobie otwierasz.
No widzisz, ojczulek, to też nie jest głupie wyjście. Często do przeprowadzki tak ludzie kartony załatwiali, nie?
Masz wyświetlacz, wszystko możesz sobie ustawiać.
No, no, a to po polsku
Nie?
Czyli co to jest?
chociaż?
Bo się kurwa zagadałem.
Nie wiem, wykryje ruch.
Czyli aha, czy ja ją na przykład, ale to i ona jest pod prąd, czy jakoś podłączona?
A to jest kamera na podczerwień.
Czy ona jest naładowana, czy baterie, czy akumulator, jak to jest?
Daj ci pokażę. Tutaj, o, sobie otwierasz, cyk. I wkładasz bateryjki.
A, baterie są.
Tutaj sobie otwierasz, cyk. Masz wyświetlacz, wszystko możesz sobie ustawiać.
No, no, a to po polsku chociaż?
Nie? Nie wiem, czy jest polski, ale to, to nie jest jakieś skomplikowane. Tam nie masz rozdzielczość, to resolution na przykład, nie? Yy, Czas nagrywania, no to time recording, no takie proste, nie?
Mhm, mhm, mhm.
Jeżeli chodzi o angielski. No i tutaj ją sobie ustawiasz, jest wyłączona, włączona albo test, nie?
Ja, ja jestem ciekawy, ile taka figurka kosztuje, ta...
No.
No to test to tam nie pamiętam, co to było, on to właśnie ją już, jak już sobie masz ustawioną, pyk,
Ile kurwa? Cztery figurki kosztują kurwa czterysta złotych. Każda ta figurka kosztuje sto złotych? What, what the fuck? Kurwa, może to opierdolić i laptopa kupić? Biznes.
stawiasz gdzieś, nie? I, i wiesz, jak przejdziesz, przejdzie ktoś, to ona zacznie nagrywać, nie?
No. A.
Niestety nie ma figurek, widzowie. <laughs> Niestety nie mogę. Zniknęły. Nie mogę wam ich rozdać. Nie wiem, jak do tego doszło, no. Patrzyłem na półkę, ktoś przyszedł i zajebał. Przed sekundą.
Szukać z całego nagrania, nie? Czy ktoś był, czy nie, tylko po prostu jak wykryje ruch, no to się włączy i nagra, nie?
No i chuj po challenge'u.
Aha, w ten sposób. I ona tam, a ja wtedy, tam mogę sobie wtedy tam w opcjach ustawiam, ile czasu ma
A te na kamerze? Te na kamerze to jest atrapa. To jest ten, green screen.
nagrywać, tak? Też?
No tak, tak.
Aha, w ten sposób. No to to by się chyba nadało. Bo ona chce tylko zobaczyć, czy ktoś jej po prostu wchodzi, jak jej nie ma. No to już jakby kogoś złapało, no to już by wiedziała, nie?
No to by było spoko, nie?
No to byłoby okej. I to działa na pewno? Sprawne jest?
Działa.
Kurwa!
Może jej to wezmę. sto pięćdziesiąt dziewięć. To sto czterdzieści zrobimy?
Może być.
Te figurki ja znalazłem laptopa. Śmiejesz się, widzu, ale kurwa ja choruję na jakiegoś laptopa, bo nie mam jak streamów z kuchni robić. A to by był kurwa dobry deal. Kupić takiego gamingowego e, procesor Intel, grafika G T X i rozumiesz. Podejdę do laptopu i mówię, mordo, e, ten, kurwa tysiąc osiemset plus e, ten złoty łańcuszek, rozumiesz? Kurwa dwa tysiące robimy, ja spierdalam.
To oddaj z powrotem teraz.
A to, a gdzie kartę pamięci się wkłada?
Jebane whipy! Wypierdalać!
Bo to jeszcze muszę dokupić kartę pamięci do niej, tak? Czy jest w zestawie?
<laughs> Tak, nie ma w zestawie.
Aha.
Kartę wrzucasz tutaj, z boku, nie?
Aha, i to z adapterem, nie? O, jest.
No, kartę z adapterem kupujesz, wrzucasz i tam do trzydziestu dwóch gigabajtów chyba.
Taki do gier to Omen albo Pawilon, jak to powiedział.
Dobra. No to super.
Proszę bardzo.
No dobra, to jadę coś szamać i będę wracał. Także dzięki bardzo, fajnie było.
Dobra.
Może do zobaczenia kiedyś.
<laughs> No, mam nadzieję.
<laughs> No dobra, trzymaj się.
Spoko, hej. Daj mi minutkę, dobra?
Okej, to ja się porozglądam. A powiedz mi, tylko całość do sprzedania, czy już zastaw?
No,
Kurwa, whipy nie przeszkadzać, bo odcinek oglądam.
sprzedaż.
Na sprzedaż. Ile to?
No, <clears throat> już ci mówię.
A to z odkurzaczem, tylko sama żyrafa?
Sama żyrafa.
A, cholera, szkoda. No ale powiedz mi cenę, bo to Grafita, dobra firma. No dobra, za chwilę.
O kurwa. Komputer Acer, grafika G T X.
Ta żyrafa jest za trzy stówy.
Trzy stówy?
No.
Ale sama właśnie, bez odkurzacza, nie? A nie masz odkurzaczy właśnie do takiego sprzętu?
Na tą chwilę nie mam.
Kurwa, potrzebuję odkurzacz, bo ja też mam żyrafę, ale miałem odkurzacz bez samootrząsacza. Bo do niego musi być samootrząsacz, że ona chodzi, on puka filtr i se jedziesz dalej, nie? Bo zwykłe wyciąga, czepać, no przecież to jest katastrofa, nie?
To co chwilę musisz wyciągać i pukać. No tak, niewygodne.
Yy, dobra, mam tak.
Ej, ale kolega ma dziwnie, czy ja dobrze patrzę, że on ma pieprzyk tutaj na środku i monobrew?
Na dziesięć dni chciałbym to zostawić.
Dobra.
Wkrętareczkę moją.
Ona już...
Ale rare ten, perki.
Ta akurat nie. Ta nie. Ta nie. Ta na pewno nie była. Ona tam lekko ma uszkodzoną tą kurczę walizkę, bo to wiesz jak to są.
Potrzebuję odkurzacz, ale wydaje mi się, że to jest taki e, odkurzacz do remontów, wiesz? Taki, co gruz i różne pierdoły tam wciąga.
Na tych plastikach to to wszystko się łamie. Wszystko działa, bo ja nią robię cały czas. Także ja ją tylko na dziesięć dni zazem, bo ona mi jest potrzebna. Jak ja płytki kładę, to ją, ją sobie wycinam otwornicą dziury, nie?
O, chyba się posypała.
Wow, ale porobiona, co?
Hm.
No trochę już, trochę już porobiła. No moc ma, nie powiem, że nie. Ja ją tylko chcę tylko zastawić, nic więcej, bo ja ją wykupię, yy, bo dziesiątego dostaję pieniądze.
Ile byś chciał?
Chociaż z pięć dych. Mi jest pięć dych potrzebne.
Bo zobacz, jak tu lata już, nie?
No wiem, ale ja ją i tak wykupię. Bo ona mi służy do wycinania otwornicą w płytkach dziur, nie? Także ona mi długo wysłużyła i ją chcę, kurczę, z powrotem.
To chyba z roboty? Nie no, stawiam. O kurwa.
No idzie. Idzie w pełni, ja ją odkupię na pewno. Tylko że dziesiątego. No, bateria może być nienaładowana.
No masz już jeden procent, nie?
No, no to dlatego się wyłącza. Ja nieraz jak yy, wierciłem w płytkach też mówię, co ona mi się wyłącza, patrzę baterię, aha, dobra.
No dobra.
Bo mam te cienkie baterie, nie? Bo są te grube. Te od klucza pneumatycznego czy coś. Tylko że no, te baterie trochę kosztują, nie? Odwrotnie. Tak.
Tak, nie?
No i musisz dziubek schować. Musisz
O nie, to jest Parkside! To jest ta firma, kurwa, z Biedronki? Ona jest takim syfem jebanym. Ja pierdolę, lutownicę mam z tego Parkside'a, bo jak ledy przy ten, lutowałem u góry, to to gówno cały czas się wyłączało albo się nie nagrzewało, to jest taki syf.
rozkręcić yy,
Z Lidla! A, no dobra.
głowicę, żeby się te yy, schowały.
A skąd powiedziałem?
O, to musi być do pełna schowane. No ja już nie używałem tej baterii długo,
Z Biedry, a. No to nie wiem, miałem złe wspomnienia z Parkside'em. I kurwa jeszcze coś pły... Jeszcze coś kurwa kupowaliśmy z Parkside'u też. Jak się nazywa do, do cięcia płytek? Jakąś piłę tarczową, tarczówkę taką. Przenośną trajzegę, coś takiego mieliśmy. Chyba, a bo to, ale to nie było z, z Parkside'u?
nie? Bo ja jadę na od klucza pneumatycznego i na pewno ją odbieram, bo
No nie wiem, lutownicę mam, na pewno z Parkside'u jest tragiczna.
ona mi służy. Na razie to wystarczy.
Przenośna. Ale to też jest druga rzecz, bo to nie jest e, lutownica na kablu, tylko to jest e, ta, bezprzewodowa, więc ona tak se działa, jakby chciała, nie mogła. Kątówkę, tak.
Wzbudziłeś moje zaufanie, także zrobię ci te pięć dyszek do piętnastego.
No dobra, dobra.
Kurwa, kątówkę? Płyty! Docinaliśmy nią płyty O S B, które kładliśmy na podłodze do wyrównania, bo tam mieliśmy problemy i musieliśmy... Bo jak wiecie, jak w kamienicy było, to musieliśmy jakoś wyrównać, bo już tymi podkładami pod panele tego nie szło, bo kurwa tego...
Szły, yy, szła ta podłoga. Musieliśmy jakoś wyrównywać, było kombinowanie, kurwa. W jednym miejscu to był spadek, różnica gdzieś taka, nie?
Ja na pewno ją odbiorę, bo ona mi robotę robi.
Kiedyś już zastawiałeś, kiedyś już zastawiałeś i odebrałeś, nie?
Tak.
A kojarzysz Huberta Cupaka?
Także.
Tak, a i jeszcze mam pytanie do ciebie.
On remontuje da, za pięćdziesiąt tysięcy i nawet polecał Parkside.
U was ostatnio kupowałem
No ale to, że on polecał, to wcale nie znaczy, że wiesz, nie naprawi mojego doświadczenia z tą firmą, bo
z dwa tygodnie temu Xboxa trzysta sześćdziesiąt, ale joystick jest bez baterii i bez kabla ładującego.
No. No, no.
No i teraz, no to, to po co mi ta konsola?
mówię, wydaje mi się, że to właśnie O S B docinaliśmy.
Mówię, kurczę, no ani podłączyć i grać, bo nie ma baterii, nie? I, i nie ma kabla, mówię, no kurde, jak ja mam grać, jak...
Znaczy się... Czekaj, zobaczę, czy mam pada i ci powiem, o co chodzi.
Mogłem wziąć i pokazać, o co chodzi.
W Xboxie trzysta sześćdziesiąt masz takie dziwne złącze, nie?
Tak.
I tu po prostu sobie wkładasz...
Tak, a ja mam joystick bez, bez tego, bez tej baterii, bez niczego.
Ojej, przepraszam.
Mam sam joystick taki o, taki jak ty masz teraz w ręku.
Nie ma na baterię?
Nie ma baterii, nie ma kabla ładującego.
Ale nie ma czegoś takiego na baterię?
Nie.
Gościu właśnie się teraz chwali, że ma wybrakowany produkt, czy o chuj chodzi?
Czy po prostu jest pusta ta i nie ma klapki?
Pusto to, nie ma niczego.
A nie ma tej klapki, tak?
Nie ma tej klapki. I nie ma żadnego kabla, bo tu podpinasz kabel i możesz grać jako na kablu, nie? No nie wiem, no bo ja Xboxa trzysta sześćdziesiąt tu u was był za dwieście złotych.
Gościu chyba próbuje... Kurwa! Ty zatrudnijcie go w Blizzardzie! Przysięgam! Gościu właśnie z deficytu próbuje zrobić feature. Ja pierdolę. Mordo, nie ma tej klapki tutaj, nie ma tego na baterię. Podłączasz kurwa kablem i działa, rozumiesz? <laughs>
No.
To jest sto dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie.
No, no.
Ja z dwa tygodnie temu go kupowałem.
Może dlatego taki tani.
Może. A ja wiesz, ja zapakowałem wszystko, zajechałem do chaty, mówię, jeszcze miałem telewizor do podwieszenia, podwiesiłem sobie telewizor, mówię, dobra, sprawdzamy, nie? No to już se pograliśmy, se myślę, kurde. No. I nie ma właśnie tej klapki z tyłu.
A wiesz? Wiesz jak pada sparować?
Nie.
Yy, na konsoli musisz dusić ten przycisk i na nim, nie?
Mhm.
Wkładasz bateryjki, włączasz go i tutaj przytrzymujesz i na konsoli on się wtedy paruje, nie?
Mhm.
To w sumie możesz sobie tego wziąć, bo on mi leży po prostu.
Aha. Aha. No dobra, ale słuchaj, no dobra, ale jego trzeba ładować.
To oddał mu pada za frajer? Kurwa, co to za magiczny lombard? Kupują pi- pi- popiersie Kononowicza, yy, kurwa gościom bez zębów oddają pady za darmo. Ja pierdolę, żeś nie umierać.
Czy, czy tu są wymienię jakieś baterie?
Baterię po prostu wkładasz, nie? Możesz sobie kupić akumulatorki, ładowarkę.
Aha, bo tu, a, dobra, dobra, bo tu jest na baterię. Ja myślałem, że to jest ten.
Tak, ładowarkę do akumulatorków i wtedy będziesz mógł sobie wymieniać te baterie, ładować i wkładać, ładować i wkładać, nie?
Aha, rozumiem, nie muszę mieć kabla żadnego coś.
Albo z... nie musisz, albo wkładasz baterie takie zwykłe, wyczerpują się, kupujesz kolejne, wkładasz.
Kurwa, wynalazek szatana pierdolony.
No rozumiem, rozumiem. No chyba, że akumulatory, nie? A ty mówisz ten przycisk tutaj, ten, o, ten malutki trzeba nadusić, żeby sparować yy, konsolę z tą, tak?
Tak, ten, no. I na konsoli też.
Z joystickiem.
Z padem, no. Bo inaczej nie będzie działał.
Aha, aha.
Lata trochę głowica, okej.
No tam, no wiadomo, w gierce, wiesz, w płytkach to muszę
No jest luz, nie?
Lata mało lata.
ją kręcić w tą i w tą, także... Ale ja ją i tak zabiorę, bo ona mi Dobrze służyła i bardzo dobrze jeszcze mi posłuży.
Dobra, daj autograf.
O Jezus, no jak ja nienawidzę na tym pisać.
Ale ja nic nie mam do płyty O S B, stary. <laughs> Nie, nie wiem, skąd takie zarzucenie, Patryk. No tak pretensjonalnie napisałeś, jakbym kurwa płyty O S B wyzywał.
W tym dużym ekranie, tak?
Lake Snake, witam.